Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będziemy razem sadzić magnolię oraz hortensję do tutaj, do tej doniczki oraz pokażę moje nowości, co kupiłam do ogrodu. Zapraszam na film. A więc zakupiłam tutaj hortensję o nazwie Polestar. Jest to niska, ponieważ osiąga ona wysokość, tutaj może będzie bardziej widać, sześćdziesiąt centymetrów wysokości i zarówno szerokość też sześćdziesiąt centymetrów. Będę ją wsadzać tutaj do tej kwadratowej donicy, która później tutaj na tarasie w tym właśnie też kwadracie wyląduje. Tutaj przy okazji jeszcze pokażę moje z daleka rośliny, które czekają na wsadzenie. Tutaj mamy trawy, yy, szałwie, kocimiętki, floks, także jest tego trochę do wsadzenia, ale nie o tym będzie dzisiaj film. Dlatego zaczniemy najpierw od sadzenia do tej donicy tej hortensji. No i tutaj hortensja już znalazła swoją miejscówkę. Nie wiem, czy mówiłam, że oczywiście stosuję ziemię typową do hortensji. Teraz pozostanie mi tylko ją podlać jeszcze. I będziemy czekać i patrzeć, jak będzie pięknie, mam nadzieję, rosła. Tutaj ma stanowisko tak naprawdę od strony wschodu. Teraz mamy godzinę koło, koło południa, także tutaj słońce już nie pada, ale ta hortensja jest zarówno do słońca, jak i półcienia. No i tutaj mamy magnolię, którą zakupiłam. Jest to moja pierwsza magnolia w ogrodzie, także w sumie pojechałam do ogrodnictwa oddalonego dosyć daleko ode mnie, nie tutaj lokalnie, z myślą o innej magnolii, ale niestety jej nie było i tak naprawdę z drugiej strony się cieszę, ponieważ ta magnolia Tak naprawdę ma nazwę Burgundy Star, ale o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że ona jest smukła, że ona będzie miała tylko i wyłącznie szerokość jednego metra, a wysokość trzy metry. Kwitnie od kwietnia do maja i także może powtórzyć kwitnienie latem. Kwiaty są y, bardzo duże, bo dwadzieścia pięć centymetrów średnicy. No i tutaj ta magnolia ma na tą chwilę wysokość jednego metra. Także zaraz jeszcze będziemy ją razem wsadzać. Otrzymałam oczywiście od pani z ogrodnictwa wskazówki, jak ja mam ją w ogóle posadzić. No i na koniec jeszcze chciałam Wam pokazać, że kupiłam pigwę, odmiana węgierska o nazwie Bereczki. Zbiory owoców w październiku, także obok mojego pigwowca japońskiego posadzę mniej więcej tą pigwę, ponieważ znam właściwości, jakie ma zarówno pigwa czy pigwowiec, naprawdę super rośliny. Tutaj przepraszam za zakłócenia, ale wiadomo, cięcie drzewa, trawniki i tak dalej. Nie wiem, czy będzie mnie w ogóle słuchać. Jest to pigwa gruszkowa i na tą chwilę ona przy zakupie ma metr siedemdziesiąt wysokości. Sadząc magnolię należy zastosować ziemię do roślin kwaśnolubnych. Tutaj ziemia do hortensji, najlepiej P H pięć i pół, sześć i pół. Tutaj mam jakieś powiedzmy pięć i pół ta ziemia. Oraz y, będę to na koniec przysypywać korą. Takie otrzymałam wskazówki od pani z ogrodnictwa. Wiadomo, stanowisko powinno być zaciszne od wiatru. No nie wiem, tutaj zobaczymy, czy ta mata troszeczkę, ta wiklina pomoże. Tutaj w sumie chciałam bliżej laurowiśni, ale stwierdziłam, że może też potem będzie jej przeszkadzać ta laurowiśnia. No i w pierwszym roku na pewno będę na zimę ją y, jakąś agrowłókniną osłaniać w pierwszym roku.
I na koniec tutaj jeszcze dołożyłam bambusa i szczepię tutaj to jakąś trytytką, żeby ta magnolia młoda nie zbytnio pod wpływem wiatru nie szalała. Także będę się z wami żegnać. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam i cześć.